Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na kolejny przepis z kuchni koreańskiej. Dziś będziemy razem robić hotteoki, tylko hotteoki tym razem z nadzieniem z serem mozzarella. Hotteoki przeważnie są podawane na słodko, ale one się doskonale też komponują właśnie z takimi wytrawnymi nadzieniami. Możecie też użyć makaronu japchae, jeżeli Wam zostanie. Możecie użyć na przykład, tak jak już wspomniałam, sera mozzarella. Można dodać do środka kimchi, można też dodać troszkę kukurydzy i naprawdę będzie to wspaniała przekąska. Wszystkie składniki jak zwykle znajdziecie w opisie filmu, więc już teraz nie przedłużam i zapraszam do wspólnego gotowania. Dziś będę się posiłkować mikserem, ale oczywiście to ciasto też możecie wyrobić ręcznie, nic nie stoi na przeszkodzie. Ja dzisiaj jestem leniuchem i korzystam z pomocy automatycznej. Składniki mam już dokładnie odważone. Dziś będę używać dwóch rodzajów mąk. Mąki pszennej, którą właśnie teraz dodaję 350 gramów. I tutaj mam też odważoną mąkę ryżową z ryżu kleistego 150 gramów. Jedną łyżkę suchych drożdży, jedną łyżkę cukru, szczyptę soli. I teraz troszkę wymieszam te suche składniki ze sobą. I teraz mogę dodać jedną łyżkę oleju roślinnego. I stopniowo będę dodawać 300 ml mleka, który jest podgrzany do takiej temperatury, żebyście mogli bez problemu na przykład zanurzyć palec, więc nie może to być mleko zbyt gorące. I na chwilkę wyłączam, żeby <laughs> powiedzieć, że będę teraz wyrabiać na gładką masę przez około 5 minut. A jeżeli będziecie wyrabiać ciasto ręcznie, to wyrabiajcie do momentu, aż swobodnie będzie Wam się odklejać od dłoni. Wyrobione ciasto już przełożyłam do miski. Tak jak mówiłam, ważne, żeby tak fajnie odchodziło od dłoni. I teraz miskę przykrywam folią spożywczą i odłożę na godzinę w jakieś takie cieplejsze miejsce. Ciasto już urosło. Ja tutaj w miseczce mam przygotowany miks serów, bo postanowiłam dodać jeszcze do mozzarelli starty ser cheddar. Będzie taki bardziej wyrazisty smak sera w środku. I tutaj w tym mniejszym naczynku mam przygotowany olej, bo najlepiej sobie właśnie dłonie troszkę olejem posmarować, zanim zaczniemy formować hotteoki.
Ale mięciutkie, fajne, więc jeszcze troszkę. I teraz sobie tak należy urwać kawałek ciasta. Może troszeczkę nawet się tutaj za dużo urwało. To wszystko zależy, jak duże chcecie mieć hotteoki. Takie tutaj to ciasto trzeba rozplaszczyć. Rozpłaszczyć, rozplaszczyć. A może jednak nie łyżeczką, tylko palcami będę nakładać ser. I teraz tak trzeba tutaj pozamykać, żeby się tutaj wszystko ładnie pochowało. I tak troszeczkę porolować. I już pierwszą kuleczkę mamy gotową. I mam gotowe. Polecam sobie też naczynie, na które będziecie odkładać te kuleczki, troszkę też posmarować olejem. Wtedy będzie łatwiej je przenosić później już do smażenia. W Korei hotteoki są smażone na takich dużych, blaszanych, można powiedzieć, nie wiem jak to nawet nazwać, patelniach. Na takich, po prostu na straganach jest taka blacha, na której jest olej i właśnie tam są smażone te hotteoki. Ja oczywiście takiej blachy nie mam, nie mam też takiej szpatułki do po prostu spłaszczania hotteoków, więc będę się posiłkować po prostu taką łopatką, też się będzie świetnie sprawdzać. Jeszcze zobaczę teraz, jak tam olej. Myślę, że już dobrze, więc pierwsza sztuka jeszcze poprawimy, troszeczkę pokulamy i można kłaść. Bąbelki ładnie zaczęły się pojawiać. Ten będzie największy. Tego oleju jest całkiem sporo, ale tak właśnie w oryginale są smażone hotteoki, więc dzisiaj o diecie zapomnijcie. I teraz poczekam, aż na złoty kolor z jednej strony się troszeczkę podsmażą. Nie będę odchodzić za daleko, żeby się nie spaliły. Zobaczę, jak tam sytuacja na froncie. O, ten już bardzo ładnie, więc akcja spłaszczanie. No i zobaczcie, niepotrzebna szpatułka, pięknie nam się tutaj udało uzyskać efekt pożądany. Zobaczymy, jak ta sztuka.
Jestem bardzo zadowolona. I kolejny. Delikatnie, żebyście się nie oparzyli. Moja rodzina mówi, że ja mam azbestowe ręce, więc rzadko kiedy się poparzam, ale też nie ma co szarżować. Teraz zaczekam, aż z drugiej strony ładnie się przyzłocą i przewrócimy jeszcze na chwilkę, żeby tutaj po bokach też ładnie nam się zapiekły. Ten mi się troszeczkę przepiekł za bardzo, więc trzeba szybciutko działać, żeby ich nie przypalić. I jeszcze chwilka z drugiej strony. Gotowe hotteoki sobie przełożę na talerz z ręcznikiem papierowym. Niech troszeczkę się z tłuszczu tutaj odsączą przez jakąś minutę. I hotteoki już sobie przełożyłam na talerzyk. I teraz nie będę kozaczyć, ale sobie wezmę do serwetki i zobaczymy w środku, jak się sytuacja przedstawia. Powiem Wam, że bardzo smakują dobrze. Można sobie w jakimś sosiku fajnie maczać. Możecie też zajadać z kimchi, tak jak wspominałam. To już należy do Was wybór. Ja się żegnam. Zjem zaraz te wszystkie trzy i będę smażyć dalej. Życzę Wam smacznego, cokolwiek dzisiaj będziecie jeść. Oczywiście polecam Wam, wypróbujcie ten przepis koniecznie, bo wcale nie jest taki trudny. Hotteoki można zrobić bez problemu w domu. Więc ja już się żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!